Jak trafił w ręce twojego brata? Znów poprosiliśmy o pomoc. Co ci przyszło do głowy, żeby wyrzucać pistolet? Nie rozumiesz, że ci ludzie mogą go użyć? Zostały na nim twoje odciski palców. Wiem. Pomóż mi. Masz znajomości, znasz ryby. Pomóż mi odzyskać pistolet. Kilka dni później go nam przyniósł. Odzyskałem go. Tylko nikomu ani słowa. Ja nie miałem z tym nic wspólnego. Z tego pistoletu kogoś zastrzelono. W gazecie ukazało się zdjęcie ofiary. Rozpoznałem tego mężczyznę. To był nasz informator. Zrozumiałem, że wdepnęliśmy w bagno. Poprosiłem brata o pomoc. Mogliście wrzucić pistolet do rzeki, byłoby prościej.

Przejechałem po ciebie. Nie mówię, żebyś wybaczał wszystko chłopcom, ale nie możesz być dla nich taki ostry. Zrozum, ja ich nie osądzam. Po prostu chcę, by odpowiadali za swoje czyny. Jestem niewinny. Co wy wyprawiacie? Co pan tu robi? Porozmawiacie później. Jestem niewinny. Nie podoba mi się to. Tiburcio Miguel, pistolet? Dlaczego mój syn uczy się strzelać? Zapisałem się do akademii z tego samego powodu, z którego zatrzymałem się. Żeby bronić rodziny. Czyli chciałeś działać sam. Nie ufasz władzy? To nie tak. Uważałem, że to nie fair, że ojciec wystawia się na odstrzał, a my nie możemy się bronić. Dlatego zapisałem się na kurs i zatrzymałem pistolet. Kto by nas bronił, gdyby ktoś nas napadł? Dzięki. W takim razie wszyscy zaczniemy chodzić z bronią. Jak nazwiemy nasz szwadron? Waleczne kondory? Słyszeliście? Przesłuchuję komendanta. Kupiłem pistolet na czarnym rynku, ale kiedy usłyszałem, że użyto go do morderstwa, powiedziałem sobie nie. Dosyć problemu. Niech ktoś inny się martwi. Oddałem pistolet Tibursa i tak popełniłeś przestępstwo. Zrozum. Chłopcy chcieli się bronić, a ja bardzo szanuję Felicito. Pomyślałem, że broni im się należy. Tylko pomagałem. Spakowałeś się w kłopoty, więc lepiej mu wprawić. mi na czy Tiburcio i Miguel zabili informatora i poprosili cię o pomoc? Ja im wierzę, ale to dzieciaki, a dzieciaki robią różne głupstwa. To oni. Są wolni. Dzięki Bogu. To koniec? Nie, ale chłopcy mają alibi. W dniu zabójstwa nie mogli być w miejscu zbrodni. Ja byłem w Bogocie, a ja w Akademii. Dlatego was zwalniam. Guillermo José też was nie obciążał. Bo mówimy prawdę. Posiadanie broni bez zezwolenia to też przestępstwo. Lepiej poszukajcie adwokata. Albo dwóch, jednego na głowę. Nie dość, że działaliście bez mojej wiedzy, to jeszcze wzięliście pistolet od Guillermo Jose. Musimy się bronić, albo zatrudnić ochronę, o nie. Nie potrzebuje goryla. Dlatego musimy mieć broń, Bo ty się nie poddajesz. I nigdy się nie poddam. Wypisz się z akademii. Jeszcze jeden wyskoki i dostaniecie w skórę. To niesprawiedliwe, tak? A co jest sprawiedliwe? W tym domu nie będzie broni. Ojciec ma rację. Nie wiedzieliśmy nawet, że byliście rany. Mas Rozczarowaliście się. Patrzcie na mnie. No kłamiecie, kłamiecie i łamiecie kłamiecie prawo. prawo. Czekam, aż powiecie prawdę. Bo za dużo rzeczy no się nie guadra. zgadza. Que ser honesto, Trzeba żyć uczciwie. I, I kto to mówi? Co? Co? Jak to mówisz do ojca? To nie jest moment na to, co Widzisz, w co nas spakowałeś? Ja? A kto zatrzymał pistolet? Skąd mam wiedzieć, czy razem z Giermochotem nie planowaliście zabójstwa? A skąd ja mam wiedzieć, czy ty czegoś nie chcesz? Mówiłem ci, że chcę się bronić, żeby nie dałeś mi pistolet, żeby mnie wrobić. Chwileczkę. Myślisz, że ja zabiłem? To samo mogę pomyśleć o tobie. Chcę bronić rodziny, a ja nie chcę bronić ciebie. Co się z tobą dzieje? Felicito, oni się pozabijają. Uspokójcie się. Spokój. Brigitte. Clara Lima. Clara Lima, miło Cię widzieć. Przysięgnij, że mówiłaś prawdę. O czym? Nie pamiętasz? Prosiłam Cię o przysłuchę. Wychodzę za mąż. Gratuluję. Tym razem to porządny facet. Tak. Zasłużyłaś na szczęście. O Orlando się nie ma. On nie żyje. Zmarł? A to wygląda. Uciekł przed wierzycielami do Caracas. Był bardzo chory. Nie będę tęsknić. Ale. Do ślubu potrzebuję dokumentów. Twój narzeczony nic nie wie, a ja nie mam czasu tłumaczyć. Nie zdążę wyjaśnić, czy Orlando żyje, czy nie. Jeśli to takie pilne, porozmawiaj z Roberto. Z tym, który wyrobił papiery Clarylimy? Tak, załatwi ci akt urodzenia. Nakrylicie? Jeszcze nie. Ale ten dureń Orlando skarżył mnie o kradzież. I teraz wszystko wypłynęło, a ja odebrałam swoje pieniądze. On myślał, że w ten sposób cię odzyskał. Genialny pomysł. Jesteś pewna, że Orlando nie żyje? Nie na 100%. Ale wiem, że poleciał do Caracas w bardzo ciężkim stanie. Nie martw się, tutaj już nie wróci. Na pewno? Tak. Ma dużo długów i wrogów. Nawet po śmierci. Zapomnij o nim, już go nie ma. Mam nadzieję. A to? Przyszedł czek. Możesz odebrać odszkodowanie. Świetnie, nareszcie staniemy na nogi. Nie cieszysz się. Nie martwię się o pieniądze. Tylko o was. Jestem uma Rozczarowałem się. Buntujecie się, krytykujecie mnie, balansujecie na granicy prawa, ciągle pakujecie się w kłopoty. Nie poznaję Was. Wiem, że postąpiliśmy źle, ale chcieliśmy chronić rodzinę. Rodzina musi się bronić razem. Jeśli chcesz, zrezygnuję z posady prezesa. Nie, nie możesz tego zrobić. Wiesz dlaczego? Bo nie chcę, żebyście pracowali u mnie. Nie pozwolę, by moje własne dzieci zniszczyły owoc pracy całego życia. Nie. Czyli mam odejść. Ja nie będę ci mówić, co masz robić. Zrozum. Nie chodzi o waszą sytuację. Tylko o moją walkę. Nie mogę pozwolić, aby moi wrogowie posługiwali się wami. Rozumiesz? Co? Gerardo zniknął. Wrobił mnie i się ulatował. Dlaczego mnie to spotyka? Pewnie masz wrogów. Myślisz, że ktoś to zaplanował? Jest taka możliwość. Kiedyś myślałam, że zło to przypadkowe, ale później zrozumiałam, że zawsze ktoś za nim stoi. Mówisz o sobie czy o mnie? O nas obu. Nie wyobrażasz sobie, co przechodzę. Szantażysta wrócił. Moi synowie są skłóceni z ojcem. Czuję, że robi nam to ktoś znajomy. Tak mi przykro. Ale nie mogę do ciebie przyjechać. Powiedz mi coś. Myślisz, że wytoczą ci proces? Chyba nie. Za miesiąc mam spotkanie z sędzią. Policja odkryła, że miałem podwójną tożsamość. Jaką? O czym ty mówisz? To długa historia. Po tym, jak się rozstałyśmy, przyjechałam do Bogoty. Byłam młoda, nie miałam pieniędzy, chodziłam głodna. Ale wiesz co? Nie będę o tym mówić przez telefon. Najważniejsze, że to już przeszłość. Przeszłość lubi wracać. Tak jak u mnie. Kiedy najmniej się tego spodziewasz, pojawiają się stare zmory. Nie. Moja przeszłość nie wróci. Nie przymknął jej? Raczej nie. Przecież znaleziono u niej narkotyki. Uspokój się. Plan się nie udał. Armida oddała towar. Będzie miała problemy, ale nie pójdzie nie się liczyć. A co z kradzieżą? Sprawa się przedawniła. Musiałaby się pojawić osoba, która złożyła doniesienie. Orlando Camargo, bierz coś na Prowadził kilka nocy, oszukał wiele osób i zwiał do Wenezueli. Tam zmarł. Na pewno? Nie. Musi wrócić i wnieść oskarżenie przeciwko Armicie. Po co? Żeby postawić ją pod ścianę, żeby sprzedała firmę. Załóżmy, że facet żyje i się odnajdzie. Jak go przekonać, by wrócił? Tak jak wszystkich. Forse. On musi wrócić. Cześć, tato. Proszę usiąść. Chcę się pogodzić. Jeśli ten nagły przypływ uczuć ma związek z moim rozwodem. Mam złą wiadomość. To nieaktualne. Nawet nie wiedziałam, że się rozwodzisz. Chodzi o coś innego. I Bursio mianował mnie swoją zastępczynę. Słyszałem. Chciałam powiedzieć, że będę się starać. Mam nadzieję. Musisz mi wierzyć. Zależy mi na firmie. Wiem, ile wysiłków w nią włożyłeś. I dlatego bardzo mnie boli, że zostawiłeś się takiej... Armidzie. Nie miałam na myśli nic złego. Miałaś. Nie. Jeśli się zgodzisz, udowodnię, jak bardzo zależy mi na firmie. Ona należy do Armidy. Wiem. Nie szkodzi. Chcę tam pracować, żebyś zrozumiał, że się zmieniłam. Będę pracować u Twojej żony. Tylko nie zrywaj ze mną kontaktu. To dla mnie najgorsza kara, proszę. Wierzysz jej? Nie wiem. Z jednej strony Magdalena jest kapryśna i rozpuszczona, i naiwna. Bo daje się manipulować miotełce, ale nie jest tak zepsuta jak on. Jeśli ty dasz jej szansę, to ja też. Zgodzisz się, by została prezesem? To jej firma, nie twoja. Nasza. <noise> Nie będę decydować o tym, kto zasługuje na drugą szansę. Panie Izmaelu, pan Alberto Almero. Proszę. Dzień dobry. Poznajcie się. Armita. Pan Almero jest prywatnym detektywem. Znajdzie Gerarda. Opowiedz mu wszystko. Nie dostałem przelewu Przejdzie jeszcze dzisiaj Ale musisz się zmyć, policja cię szuka Nie wyjadę bez forsy O forsy się nie martw, dostaniesz ją Chociaż należy ci się tylko połowa Chwileczkę To nie moja wina, że armida oddała się w ręce policji ty kretynie Ona powinna siedzieć za kratkami Coś ci powiem Masz trzy godziny Jeśli nie dostanę forsy Powiem policji, że całą akcję zorganizował Miotełka Nie strasz mnie Bo nie wiesz, za kogo mówisz Ty też tego nie wiesz Jestem z prokuratury, mamy sprawę bliską przedawnienia. Oskarżenie wniósł pan Orlando Camargo, właściciel tego klubu. On już go nie prowadzi, wyjechał za granicę do Caracas. Prawdopodobnie nie żyje. A może ma tutaj jakiś krewny, znajomy? Spróbuj sobie przypomnieć. Może znasz jakąś koleżankę? Numer telefonu. Bardzo mi zależy. Nie jesteś z prokuratury. Jeśli pracujesz dla tygrysa, powiedz mu, że traci czas. Nie znam żadnego tygrysa. Chcę pomóc Orlando. Brigitte, prawda? Mm -hmm. Powiedz Orlando, że mam dla niego propozycję Nic o nim nie wiem Ale może się dowiesz Może żyję Mój przyjaciel chce dużo zapłacić za informacje o Armidzie Przepraszam, klarze Limi Przemyśl to Mówiłem, żebyś nie dzwoniła. Ale to wyjątkowa sytuacja. Mam coś ciekawego. Szukacie kilka osób. To źle. Nie. Ci ludzie chcą zapłacić za informacje. Oferują duże sumy. Nie mogę wrócić, mam długi. To nie jest problem. Pamiętasz Clarę Limę? Oczywiście. Nie ma dnia, żebym o nie myślał. Możesz się na niej odegrać. A ja ci pomogę, jeśli dostanę połowę forsy. A stawka jest wysoka. Ile? Połowa wartości jednej z największych firm ubezpieczeniowych. Klara Lima wyszła za mąż za milionera. Wyszła za mąż? Tak, na twoim miejscu bym przyjechała. Wersja polska TVN. Tekst Patrycja Nowicka. Czytał Paweł Straszewski.